Dobra, moi drodzy, słuchajcie, jesteśmy na koncie u Dejza. Wspólnymi siłami razem z Dejzem, Matkosem wbiliśmy na tym koncie w poprzednim tygodniu elitę. Także jest elitka 3 standardowo na tym koncie. 3 player picki, jedna paczka z totsami i jedna paczka za 100 tysięcy. Zobaczymy, jak tutaj się uda wzmocnić skład. Chociaż najpierw zobaczmy, jak ten skład wygląda na tą chwilę.
Może jakiegoś Aguero byś trafił w pika.
Duplikat. Tylko czerwony.
Nie, nie.
No składzik jest tutaj kompletny. No myślę, że mega by się tutaj przydał Van Dijk, bo tutaj jest wersja sprzedawalna. Wersja Team of the Season.
Ruud Gullit.
Niesprzedawalny byłby kozak. No Gullita to w pikach akurat nie trafimy.
Ale z paczki mógłbyś.
No ale z paczki, dlaczego nie? Witam anonimowo. Dobra, lecimy z pierwszym player pickiem. No bycie tam i z powrotem. Powiedz mi, kogo chcesz, Dejzu, jak zobaczysz.
Nie widzę.
O kurde.
O kurde! W salach.
No to Salah w
Jamesa chciał.
Ja już jestem zadowolony.
pierwszym player picku. Tam Gołdzik. Dlaczego u mnie nigdy nie ma tyle szczęścia? Nie wiem, strasznie dużo osób trafia tego Salaha. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak to robią.
Ja już jestem zadowolony.
Salah kozak, nie zmiany.
Drugi player pick.
Ja nim w pierwszym.
Leci.
Ja też. Chyba teraz mam go w pierwszym.
Zbyt kolorowo być nie może. Także się porządnie zastanów.
O Boże, Pizzi.
Pizzi 9-3. O, na środek pomocy w sumie nie byłby najgorszy, ale nie do tego składu. Salah Pizzi, overall super. Trzeci. O, no i jestem zadowolony, że takiego masz.
A PS-y będą teraz nie.
<laughs>
No Wiskę musisz wziąć, bo na PP też jest.
No, 3 razy PP.
O, a teraz, w sumie teraz... Nie no, fajny, fajny teraz zmiennik, albo Rafa, albo ten Onyekuru.
Onyekuru jest kozak.
O nie, kuru jest dobry, no.
To dawaj tego Onyekuru.
No.
Bo tym Szulcem i tak nie będę grał i tak.
Dobra, lecimy z pierwszą paką za 100 tysięcy, paczka wymienna. 76 tysięcy końców. Będzie miał chłop przynajmniej na kondycję. Co to jest? O! No i to jest karta.
Nie. Fabinho, co? Cancelo.
<laughs>
<laughs>
Sztos karta.
Nakata!
O! No ale paczka całkiem spoko. Leci pierwsza niewymienna. Dobra.
Sorry, słuchawek nie założyłem.
O. O, może być.
Kurde, pierwszy raz w życiu.
Jak czuję.
Może być. Całkiem nieźle.
O.
Rolisson.
Ja to bym chciał taką kartę, nie?
O!
Anderson, lepiej.
Kurczę, jeszcze znowu tutaj.
Bierę na zmianę, kocham, ale leci, kurwa. Jeszcze teraz.
Żeby tylko tak parce z trzema tocami poleciało.
No dokładnie.
Używa cały drop na te paczki.
Znowu paczka. No, znowu paczka całkiem spoko. Dobra. Druga paczka za 125k. Jedziesz, ale się wczytuje.
Ikona chyba.
No nie wierzę.
Ja zagrałem.
No dobrze mu, kurwa.
Walkout.
A. Może być. Gwiazda Walencji.
Ile?
O! Na bramkę.
No, ja pierniczę. No chłop wyczerpał limit szczęścia jak nic. To po prostu nie wiem. No żeby było tak jak w tamtym tygodniu w okolicach miliona, to będzie sztos. Leci.
Na pewno.
Ale syp.
Walkout.
100 tysięcy nie będzie, ale
To weł, tak?
Nie no, to on tam trochę jest warty chyba.
około 200 chyba.
Ale syp.
Tak sobie. Tak sobie.
A w środku może coś mieć jeszcze.
A ta Francja zbuduje takie napięcie, ta flaga francuska.
No może być. O,
<laughs>
co w środku?
<laughs> Chyba coś dobrego. <laughs>
45.
O.
100 tysięcy.
To...
Mogli chociaż Militao dać.
100 tysięcy.
No to prawie 1,5 miliona.
No, jakieś 280 tysięcy, także.
Weź, wystaw to od razu.
Dobra. Moi drodzy, jesteśmy u mnie na koncie. Zbieramy za Division Rivals, tutaj tak samo nagrody niewymienne. Bieda w klubie. I za FUT Champions. Tak samo Elita 3. 23-7. Zobaczymy, jakie nagrody będą u mnie. U Dejza Salah. Tam bym chciał takiego Salaha. Ale wolałbym w sumie Van Dijk'a. Dobra. Idziemy z pierwszym player pickiem. No. A może jednak nie Militao, tylko sobie zagram na przykład Marquinhosem to FUT Champions.
Też kozak. Też polecam.
Marquinhos zajebisty, no.
Niby dobry, ale... Dobra, weźmiemy go. No bo dlaczego by nie? Pozdrawiamy Rycka.
Mat Ramosem to ty byś grał?
Raczej, znaczy chyba, że Toty.
No to ty. To on też ma 99 jumpingu i 183 cm wzrostu.
No.
184.
No to.
Zobaczymy. W sumie opcja do przemyślenia na pewno. Nie jest to zła karta, także jest ok, ale wolałbym kogoś ofensywnego. No. Też z PSG. Drugi.
I Marię chciałbyś?
I kurczę, chciałem ofensywnego i mam.
O, następny Salah, nie wierzę. <laughs>
Lol.
To ty, Pejka, masz tutaj za placki.
No to teraz to ja się cieszę, nie?
To leci ten sam.
Ndombele mi niepotrzebny.
Przecież wiem.
Salaha biorę. No i kurczę, no te nagrody mega.
Roland pomylił się, w zeszłym tygodniu za G2 Salah, a w tym tygodniu za Elite 3.
No.
<laughs> Dla każdego.
Ładne karty. Dwie ładne karty. Trzecia. Zobaczymy. No panie, kurde, no i jestem zadowolony.
I witam. Jak?
Da Costa, no.
Da Costa. Do składu wleci od razu.
A.
Mojego będę mógł sprzedać. Marquinhos, Da Costa, Salah, kozak player picki. Naprawdę mega dobre. Pierwsza za 100 tysięcy, wymienna. No i widać, że moje konto. No okej. Kogo my tu mamy? Oho. Taka paczka powinna być u Dejza. Dla fana Manchesteru. Tam raz. Dobra, paczka za 125 tysięcy. No, dalej widać, że moje konto. No dobra, tego przynajmniej nie będę mógł spikselować.
Ale na Militao ci już stać, to się cieszę.
Ojejku. No, nie no, Militao kupię, ale wiesz, apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Mógłbyś nawet Van Dijk'a chyba teraz kupić.
Prawie Azar.
No, wątpię akurat.
To ty na pewno. Ile tutaj
To ty tak, ale to ty jest słaby. 1,5 miliona.
Co to ty?
Dobra, trzecia paczka. Druga za 125. O! Podwiał pod narty. Co to jest? Loris. No i dobra. Może być. 8-8 walkout. Zawsze spoko. I Robben, i Perin. Dobra paczka. Zobaczmy. W tamtym tygodniu było dobrze. Wypadł Chan. W tym tygodniu walkout też jest. I też jest to w paczce. A. Przynajmniej overall lepszy. Natomiast ile on kosztuje? Nie mam pojęcia.
Laporte.
200 coś. Ja go trafiłem tydzień temu, ja sporo zarobiłem. Byłem Laporte, Robertsona i kogoś jeszcze.
O, ja mam Laporte, Witsela i Delorta.
No to zarobione.
Kozak.
No to dobra paczka.
Ty Witsela też nie miałeś tydzień temu?
Nie, u Rolasa za topkę był Witsel najlepszy. <laughs> 290 tysięcy. Laporte, też go od razu sprzedajemy. Witsel kosztował około pół bańki. 200, ile ja mówiłem?
I Van Dijk'a sobie odkupisz.
290.
290.
290. To mogę za 280 nawet sprzedać. Witsel. No, Witsel 530 tysięcy. No to już jest grubo.
Jest. Van Dijk'a kupuj. Z powrotem. Prezes się ucieszy.
<laughs> Moi drodzy, jesteśmy na koncie u Matkosa. Po raz kolejny. I po raz kolejny wbił top 100 tym składem. Fajne karty, fajne player picki. Salah 20 spotkań, 8 bramek. Strzelaj nim więcej. Ławka też tutaj kozacka. Havertza trzymać na ławce. Ja nie wiem, po prostu jak to widzę, oczy krwawią. No ale niech mu będzie. Odbieramy nagrody za Mistrzostwa FUT. 81. miejsce. Także wielkie gratulacje. 4 player picki. Paczka z totsami, dwie paczki za stoka. 125 tysięcy monet. Messi w player pickach by mu się marzył. Po raz kolejny. Zobaczymy. Pierwszy leci. Prawie Messi.
I Maria?
Nie.
A, to nie aż tak dobrze nie ma.
Aż tak dobrze nie ma. Obawiam się, że nagrody za topkę mogą być, kurczę,
Możesz wziąć tego Cazorla, chociaż nie wiem po co mi.
najgorsze pod względem player picków. No 5 na 5, nie?
Fajny piłkarz.
Także zawsze coś. Stamina dramatyczna, no ale gwiazdki fajne.
Dla mnie piłkarski geniusz.
Kowala bierz? Nie no, bez przesady. Drugi player pick.
Wszystko jedno.
Na przepałkę. No tak.
Tylko na co to przepalać?
No tutaj w drugim player picku karta dobra. Natomiast też bezużyteczna chyba, jeśli chodzi o ławkę i twój skład.
O, zgadza się.
Fernandesza brać, tak?
O.
Ja bym Clarka brał.
Ogólnie zawodnik spoko. 8-4 do SBC o ten, o Informa. 8-3, 8-4, no to 8-5. Znaczy 9-5. No, nie pomyliłem się. Teraz to już sobie wybierz. Pozwolę ci.
O kurde.
<laughs>
Ciężki
<laughs>
Jest dylemat.
wybór.
No ale 9-5.
Dla Ryca wezmę trapa dla Ryca.
Ten trap dobry jest ogólnie.
<laughs> No ale jak było 9-3, 9-4, 9-5.
No to
Mbappé jest
Mbappe
9-6.
9-6, także no kurczę, wszystko się
9-6, no nie ma wyjścia.
Jakiś...
układa w jedną całość.
Albo Sterling, albo Benzema, nie?
Ewentualnie Van Dijk.
Nie, Van Dijk.
Leci czwarty. Kurde.
Coś się zepsuło. <laughs>
Nie no, no karta fajna, no ale jednak to nie Van Dijk.
O, De Ligt. Nie no, spoko, może go dorzucę w sumie do składu.
No. No karta mega dobra, tylko...
Ła, jakie pliki.
Słabe.
No słabe.
Nie, nie widziałem tego De Ligta, żeby ktokolwiek nim grał.
Ja raz grałem na niego. Zobaczymy, jak tutaj będzie śmigało walkoutami. Co to za karta? Nie.
O ty.
Nie. No walkout fajny, ładny, podoba mi się ta animacja, no ale co z tego, jak to jest nic nie warte.
O Boże, co to jest?
Sam raz na Quixel.
Tak, dwie paczki jeszcze, jedna za 100 tysięcy, jedna za 125. Wszystkie wymienne. Także pasowałoby, żeby tutaj walkoutami coś posypało. No zawsze to 10 tysięcy. Kurde, ja to już się naprawdę boję otwierać tej paczki z tocami.
<laughs> Nie bój się, Mat, nic ci nie zrobię przecież.
No. No nie no, ta paczka akurat coś tam będzie to warte, no bo te ceny poszły w kosmos przecież przez te informy. Dobra, paka za 125 tysięcy. No to już są jaja.
Bez ekranów?
<laughs> Nie no. No to nie mogło być nic dobrego, kurczę. Why?
O, zaraz go z tej drugiej paczki też trafisz.
Wiesz, on to zawsze jest 80, 95 overall, to już. W tamtym tygodniu na koncie Urlasa zarobione 1 200 000. Paczka dramatyczna z Pixelem na przodzie. W tym tygodniu u Matkosa
Widzi.
zobaczymy, co tu będzie.
700 tysięcy? <laughs> Komplet bramkarzy?
No i już jest dobrze. Już jest mega dobrze. To jest mega dobrze. To jest mega dobrze.
U, Suarez.
To jest mega dobrze. I teraz w paczce, żeby było jeszcze coś dobrego, co pozwoli mu połączyć Suareza z Messi.
Ale zarobiłem. Mbappé.
I wtedy będzie bajka.
A ja zarobiłem.
Kartę, ty miał Mbappé kupię. <laughs> To.
Suarez dwie bańki kosztuje pewnie
Nie no, 1-3.
1-3. No to i tak.
Ale to jest już zarobione na Messiego.
Już samo to, co... Dobra, patrzmy, co jeszcze w środku.
No, powiem ci, tu już szału nie ma, ale dobrze, no ta.
Całe szczęście, że Suarez był.